Cześć wszystkim, witam was w kolejnym filmie dzisiaj. Tym razem u papug. Jak widzicie, tutaj mam dwie pary nimf i jedną papuszkę falistą. Jest to samiczka. Tutaj dałem im jajko. Dzisiaj tak trochę inaczej, zazwyczaj daję im do środka. Ale tak będzie lepiej widać. Może zaczną je tutaj tak fajnie jeść. Tutaj samczyk. Tutaj ten, co tak siedzi na siatce. Później pierwszy od prawej to też samczyk i później dwie samiczki. One są trochę dzikie i raczej nie będą tak skore do jedzenia jajka przy mnie. Obstawiam, że jak pójdę stąd, to zaczną je jeść. Jak już się zrobi cieplej, to tam, gdzie mam bażanty, uszczelnię dokładnie wolierę, aby nic nie uciekła, żadna papuszka, i na pewno je tam przeniosę. Bo fajna, duża woliera, i będą sobie fajnie latały. Na pewno będzie to ładnie wyglądało. Jeśli nie miałbym tam zamiaru dawać papug, to nie dawałbym tam takiej małej siatki, tylko po prostu większą. A tak będą tam papuszki. Jak widać, dzikusy. O, może teraz ona? Niestety na filmie się nie skuszą. O, ta jest blisko. Nie. To chociaż wam pokażę papuszki. Jak się tylko zrobi ciepło, to idą do woliery i będą miały coraz więcej miejsca i będą miały fajnie bardzo dużo miejsca. Dobra, to myślę, że to będzie na tyle w tym filmie. Nie pokazałem wam, jak jedzą jajko, ale chociaż wam papugi pokazałem. To dzięki za oglądanie, jeśli ktoś to wytrwał do końca. Pozdrawiam, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Cześć!